Cześć. Co musisz zrobić, by ucieszyć się z tego, co jest? Być może mogłabyś wygrać w totolotka, tak? Mogłabyś zmienić pracę, mieć ukochanego partnera u boku, mieć wiecznie grzeczne dzieci, psy, co same po sobie sprzątają swoje potrzeby. No mnóstwo życzeń jest, tak? Ale tak realnie na teraz. Czy możesz zamknąć oczy i obudzić się następnego dnia w innym życiu? Brzmi jak magia, która magią nie jest, bo możesz. Zamiast koncentrować swoje myśli na tym, co masz do roboty i tak zadaniowo podchodzić do rzeczywistości. Ja wiem, ja rozumiem. Sama jestem mamą i też tak myślę. Ale jeśli zamiast wystartujesz jak na biegu na sto metrów z prędkością błyskawicy, zamiast tego, gdy pozwolisz sobie przytrzymać się i nie lecieć w te pędy w nowy dzień, tylko otworzyć te oczy i pomyśleć sobie, to będzie dobry dzień, nawet jak tego nie czujesz, to będzie dobry dzień. Możesz sobie ułożyć jakąś melodię, ja mam swoją, na którą sobie śpiewam te słowa. To będzie dobry dzień, wszystko będzie dobrze. I trzymając się tych myśli, gdy idziesz w swój dzień, zobacz, jak inaczej ten dzień się potoczy. I to jest właśnie ta magia, bo nic się nie zmienia, a jednak zmieniło się wszystko. Twoje nastawienie do twojego życia, do samej siebie, do twojego dnia. To wszystko wpływa na to, jak ten dzień ci się potoczy. I nawet jeśli wydarzą ci się rzeczy, które normalnie oceniłabyś jako negatywne, to ty i tak znajdziesz coś dobrego. Wszystko będzie dobrze. To będzie dobry dzień.